Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zgłębiamy tajemnice astrologii. Dziś opowiem Wam o Merkurym w znaku Bliźniąt, bowiem właśnie w tym znaku przebywa planeta w dniach 3-17 czerwca 2024 roku. Merkury przynosi w tym znaku wyjątkową energię komunikacji, intelektu i wszechstronności. Merkury to planeta, która rządzi komunikacją, myśleniem, nauką, podróżami oraz handlem. Kiedy Merkury przebywa w znaku Bliźniąt, którym również włada, jego energia jest szczególnie silna i harmonijna. Bliźnięta to znak zmienny i powietrzny, co oznacza, że jest elastyczny, ciekawy świata i gotowy do adaptacji. Merkury w Bliźniętach to mistrz komunikacji. W tych dniach możemy zauważyć, że nasze rozmowy stają się jakby bardziej dynamiczne, żywe i pełne energii. To doskonały czas na prowadzenie negocjacji, pisanie, a także wystąpienia publiczne. Energia Bliźniąt pobudza naszą ciekawość. Możemy odczuwać silne pragnienie zdobywania nowej wiedzy, poznawania nowych ludzi i eksplorowania różnych dziedzin. To oczywiście świetny moment na naukę, zapisanie się na kurs czy nawet krótkie podróżowanie. Bliźnięta są znane z umiejętności przystosowywania się do różnych sytuacji. Merkury w tym znaku sprawia, że jesteśmy bardziej elastyczni i gotowi do zmiany. Możemy z łatwością żonglować różnymi zadaniami i szybko dostosowywać się do nowych okoliczności. Merkury w Bliźniętach wpływa również na nasze życie codzienne, na relacje międzyludzkie, na karierę i edukację, na nasze codzienne obowiązki. To idealny czas na nawiązywanie nowych znajomości i umacnianie istniejących relacji. Nasza komunikatywność i umiejętność słuchania sprawiają, że łatwiej nawiązujemy kontakty i budujemy relacje oparte na zrozumieniu. Merkury w Bliźniętach sprzyja wszelkim działaniom związanym z nauką i pracą intelektualną. To doskonały moment na rozpoczęcie nowych projektów, podejmowanie decyzji biznesowych oraz rozwijanie swoich umiejętności zawodowych. Dzięki wszechstronności bliźniąt możemy z większą łatwością radzić sobie z codziennymi obowiązkami. Plusy i minusy Merkurego w Bliźniętach. No, do plusów oczywiście zaliczamy łatwość komunikowania się, silne pragnienie zdobywania wiedzy i samorozwoju oraz adaptację do nowych warunków i elastyczność. Minusem może być za to rozproszenie uwagi przez nadmiar informacji, powierzchowność, a także nadmierna zmienność i trudność w podejmowaniu decyzji.
Jeśli przymierzasz się do rozpoczęcia jakiegoś nowego projektu, otwarcia swojej firmy, sklepu, strony, bloga czy kanału w mediach społecznościowych, to silny Merkury w Bliźniętach jest bezcenny. Połącz to jeszcze z fazą rosnącego księżyca. Co to znaczy? Zacznij nowy projekt 2-3 dni po nowiu, aby szybko przyniósł wymarzone efekty. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka, za Wasze wszystkie opinie i komentarze pod filmami i już teraz zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu, w którym przedstawię charakterystykę znaku bliźniąt w 12 odsłonach, czyli zależnie od znaku ascendentu. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia.